Maximus 15 to mój dom. Spędziłem na nim kilka długich lat. Słodki dom. Kiedy przez szklaną kopułę biosfery zobaczyliśmy mgławicę, było już za późno nawet na modlitwę. Kosmiczny twór wessał nas do swojego wnętrza, nie pozostawiając żadnych szans. Szybko okazało się, że nie jesteśmy sami. Obcy zaatakowali natychmiast. Przeraźliwe monstra wyżynały w pień bezbronnych ludzi. Nasze oddziały po ciężkich stratach wycofały się do ostatniej biosfery. Krwawa bitwa u bram naszej bazy zatrzymała atak bestii. Jesteśmy w pułapce, ale żywi. Nie spodziewałem się, że na moje barki spadnie piekielnie ciężka misja. Czym jednak byłoby życie bez stawiania go na szali w momentach próby?